Cześć i witajcie w odcinku Jak hodować winogron. Żartuję, z Haliną trzeci odcinek. Następny żart. Małe kozy! Yeah! Młody zaś. No, takie młodziaki będzie. Allo! Pokażcie się. Bliżej, bliżej, no bliżej, no bliżej. No, ej, uciekł już. Dziadzie. On się nazywa ten, Stewart. Stewart. A ten się nazywa ten, ten, ten. Tutaj ten mniejszy. O, nie zasłaniaj. George. Tak. Mają około dwóch tygodni już. No i jak ma się takie kozy, to trzymać je z dala od psów, od innych zwierząt, mają być przy mamie ciągle. I mają pić tylko mleko matki. Na początku nie, po, nie dawajcie im, nie wciskajcie jedzenia, one wiedzą, co mają robić. Po prostu ich zostawcie. Niekiedy przy porodzie trzeba pomagać, na przykład przy tym stewardzie to trzeba było wyciągać go za nogi. No i co jeszcze? Nie dawajcie statywu na kamerę, bo możecie rozbić kamerę. <laughs> Nie no, odczepię was. Okej. No i wy byliście na takim statywie. No i jak kozioł tutaj pogryzie, to swali się z kamerą. Okej. Okej. Więc ta koza to Halina. Już trzeci odcinek chyba z nią jest. E, to jest dwadzieścia pięć procent anglonubijska koza. I byliśmy u capa, który ma siedemdziesiąt pięć procent anglonubijski. No i wyszły koziołki pięćdziesiąt procent anglonubijskie. Anglonubijskie to taka rasa połączenia egipskie i alpejskie. I nie śmierdzą te capy, bo to są capy.
Nie. Sorry. To są capy, nie śmierdzą anglonubijskie. Są drogie, drożyzna. Normalnie. No i niekiedy się może kocić jeden mały, jeden duży. Tak jak jest w tym przypadku. Ten Stewart jest oczywiście większy, widać. No i ten Stewart, jaki on jest ładny, on pozbierał wszystko co najładniejsze. Korale pozbierał. Kolor od capa. I paski. I wszystko ładne pozbierał. A tamten ten, ten George to nic ładnego nie pozbierał. I no dlatego, że jest mały. To jest mały. A ten wszystko ma ładne. Tylko oby nie miał rogów. Oby nie manie rogów wziął od Haliny. To jest Halina. Więc to na tyle w tym odcinku z kozami, ale jest. I będzie, myślę. No to cześć.